Telewizja w Polsce kropka p l to są gorące pytania. Edyta Hołdyńska, witam Państwa bardzo serdecznie. Jesteśmy po unijnym szczycie, mamy uzgodnienia. To, co najbardziej interesowało zarówno Polskę, Węgry, jak i unijne elity w Brukseli, było kwestią praworządności i powiązania jej z wydatkowaniem unijnych pieniędzy, z wydatkowaniem unijnego budżetu. Jak komentowana jest sprawa już po szczycie? Premier Mateusz Morawiecki i premier Węgier Viktor Orban ogłaszają zwycięstwo. Mówią o tym, że mechanizm został poluzowany, tak naprawdę rozwodniony. Tak samo o tym szczycie pisze też zachodnia prasa. Między innymi Reuters podaje, szczyt nie uzgodnił konkretnego mechanizmu warunkowania praworządności, ale twierdzenie Morawieckiego i Orbana, że są oni zwolennikami wprowadzenia warunkowości w nowym budżecie, nie jest zgodne ze stanem faktycznym. W związku z czym my pytamy dzisiaj, czy Unia będzie miała realną możliwość szantażowania Polski w tej kwestii, czy będzie mogła warunkować przydzielanie, czy odbierać pieniądze, te, które udało się wynegocjować podczas ostatniego szczytu. A przypomnijmy, to bardzo duża kwota, sto sześćdziesiąt miliardów euro. Naszym gościem jest Joachim Brudziński, europarlamentarzysta i wiceprezes Prawa i Sprawiedliwości. Halo, dzień dobry, panie pośle.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Na powrót w, w unijnych strukturach, co tam się jeszcze dzieje, nad czym jeszcze państwo pracują?
Na jutro został zwołany w takim trybie dosyć ekstraordynaryjnym, zwołane zostało posiedzenie Parlamentu Europejskiego. No, tutaj dosłownie za trzydzieści minut rozpoczyna się posiedzenie naszej grupy E K R-u. Będziemy rozmawiać o porządku obrad jutrzejszego posiedzenia. Natomiast no, to posiedzenie jest owocem tego kompromisu, który został zawarty podczas ostatniego szczytu. I tutaj może nie tyle polemicznie, pani redaktor, co jednak chciałbym podkreślić, że dla wszystkich, dla wszystkich uczestników, dla całej dwudziestki siódemki przywódców państw unijnych ten szczyt okazał się sukcesem.
Aha.
To nie jest tak, że tylko Polska i Węgry mają tutaj powody do satysfakcji. Właśnie na tym polega umiejętność zawierania kompromisu, aby wszystkie strony miały poczucie, miały wrażenie, że odniosły, odniosły sukces. Natomiast w tym wydaniu takim indywidualnym, z punktu widzenia interesów Polski, bezsprzecznie jest to osobisty sukces pana premiera Mateusza Morawieckiego. Sukces, który przekłada się na miliardy złotych, które w najbliższej perspektywie budżetowej, perspektywie budżetowej do Polski popłyną. To, o czym pani redaktor mówiła tutaj na wstępie, te wszystkie kwestie związane z praworządnością są ważne, ale zapewniam panią, że nie są najważniejsze, bo to jest bardzo duży poziom emocji, emocji wywoływanych sporem politycznym.
Mhm.
Ten spór również wybrzmiewa tutaj, a szczególnie właśnie w Parlamencie Europejskim, gdzie ta wajcha jest bardzo mocno przesunięta w lewą stronę, gdzie środowiska polityczne, partie, europejskie partie grupujące przedstawicieli również polityków polskich, takie jak Partia Socjalistyczna czy, czy, czy Europejska Partia Ludowa, no, czasami wykorzystują ten spór do tego, aby atakować rządy czy atakować premierów, którzy wywodzą się z innych obozów politycznych, tak jak ma to miejsce właśnie w Polsce.
Mhm. Jak, jak rozumiem...
Ale kompromis został osiągnięty i to jest największy sukces wszystkich.
Aha. Tak jest. Kompromis osiągnięto po pięciu dniach negocjacji, po czterech nocach negocjacji. Natomiast jak rozumiem, Polsce chodziło bardziej o pieniądze, chodziło o realne środki, które trafią do naszego kraju. Natomiast ta grupa skąpców chciała za wszelką cenę, tak mówi nie tylko premier Mateusz Morawiecki, o między innymi władzach Holandii czy Finlandii, zwłaszcza tej północy Europy, która właśnie bardzo często mówiąc o tym, żeby tych środków przydzielać mniej albo żeby więcej udzielać w formie kredytów, a nie grantów, że ta część Europy jako taki argument co do Polski, ale także do Węgier, często właśnie używała tej praworządności. Czyli rozumiem, kompromis zawierał także to, żeby po prostu tę praworządność dla świętego spokoju być może do tego porozumienia wpisać. Czy tak?
Znaczy, pani redaktor, wszystkim chodziło o pieniądze, nie tylko Polsce, ale tym skąpcom w sposób szczególny. Tylko że wie pani, ta, e, oni o, sami o sobie mówią, że są oszczędni.
Mhm.
Premier Mateusz Morawiecki bardzo celnie określił ich mianem grupy państw, grupy skąpców. Tylko tak naprawdę w tle są olbrzymie, olbrzymie transfery środków finansowych z krajów Europy Środkowo-Wschodniej, bo mówienie o tym, że od, oni więcej do budżetu unijnego wpłacają niż otrzymują, jest, no jak mówi poeta, bełtaniem błękitu w głowie. Na samych transferach związanych z wydatkowaniem środków w ramach polityki spójności gospodarki takich państw jak Holandia, czy przede wszystkim Niemcy, osiągają zyski dalece bardziej przekraczające to, co do budżetu unijnego wpłacają, więc to trzeba mieć tą świadomość. Natomiast co do samej idei praworządności, żebyśmy tutaj byli dobrze zrozumiani, bo czasami, a szczególnie opozycja w Polsce dzisiaj używa tego argumentu, że a i niektórzy publicyści niektórych gazet, że no to skandal, bo Polska jest przeciwko praworządności, że my mówimy tutaj o tym, że nie chcemy przestrzegać prawa.
Mhm.
No jest to, jest to piramidalna bzdura. Natomiast zdecydowanie jesteśmy przeciwni temu, żeby w, w sposób niedoprecyzowany, nie zakorzeniony w żadnych aktach prawnych unijnych, w żadnym traktacie unijnym, ten, ta nowomowa unijna była wykorzystywana do tego, aby wywierać naciski na państwa, które, których liderzy wywodzą się spoza tego dzisiejszego brukselskiego establishmentu.
Mhm.
Bardzo celnie Jarosław,
Czy to porozumienie to gwarantuje? Czy rzeczywiście nie ma tej furtki uchylonej nogi w drzwiach, która pozwoliłaby później egzekwować pieniądze?
no dokładnie, wie pani, to jest, to jest pytanie otwarte. Czy ci, którzy dzisiaj krytykują rząd polski, krytykują Prawo i Sprawiedliwość, powiedzą uczciwie i szczerze, nie wiem, na łamach T V N dwadzieścia cztery, Gazety Wyborczej, innych mediów, ile wyroków Trybunału Sprawiedliwości nie zostało wykonanych przez takie państwa jak Niemcy, Francja czy inne państwa tak zwanej Starej Unii. Takich wyroków niewykonanych jest bardzo wiele, a nikt nie używa pod adresem tych państw czy tamtych rządów zarzutu, że oto te państwa nie przestrzegają unijnej praworządności. To, co, z czym mamy do czynienia w ostatnich latach, w tym, no, w tej, chciałby się powiedzieć, wściekliźnie politycznej wymierzonej w rządy prawicy w Polsce, ma swoje źródła w tym, o czym mówiłem tutaj już przed kilkoma minutami, tym przesunięciu tej wajchy, która dzisiaj jest w zdecydowanej większości państw Starej Unii w, na lewą stronę.
Mhm.
I teraz według nich praworządni są wszyscy ci, którzy wywodzą się z lewicy czy z partii tak zwanego salonu brukselskiego. Natomiast jeżeli do władzy dochodzi taka partia jak Fidesz, jak Prawo i Sprawiedliwość, no to wtedy faszyzm, dyktatura. No ale my podchodzimy do tego spokojnie. Mateusz Morawiecki ma takie argumenty w ręku w stosunku do innych państw, szczególnie państw południa, jeżeli chodzi o wskaźniki ekonomiczne, to jak poradziliśmy sobie z koronawirusem. Też trzeba to bardzo wyraźnie powiedzieć, to jesteśmy absolutnie za zasadą przestrzegania praworządności, jeżeli chodzi o wydatkowanie tych środków, które zostaną tutaj transferowane, czy to w ramach właśnie tych grantów, czy, czy pożyczek, czy w ramach normalnej procedury budżetowej, aby one były wydawane zgodnie z obowiązującym w Unii Europejskiej prawem. I co do zasad poruszania się w ramach chociażby obostrzeń związanych z procedurą nadmiernego deficytu, to Polska jest tutaj prymusem, to rząd premiera Mateusza Morawieckiego jest tutaj prymusem, a nie ci, którzy próbują nas w sposób taki rezonerski pouczać. Ale musi też wybrzmieć po tym najdłuższym z dotychczasowych szczytów też jedna rzecz, która umyka naszym oponentom, szczególnie w Polsce, a mianowicie jest to największy transfer, będzie to największy transfer środków unijnych do Polski w, w historii, w dziejach. Wszyscy pamiętamy ten kabotyński tort y, obudowany y, banknotami euro, który kroił Donald Tusk i te jego, i te jego zapewnienia, że to jest największy, tak wielki transfer środków, jaki do Polski trafi, że już nigdy nic więcej do Polski nie trafi i że to już no, był poziom maksymalny.
Donald Tusk. Mhm.
Okazało się, że Mateusz Morawiecki przebił to osiągnięcie Tuska kilkukrotnie.
W takim razie trzeba przygotować jeszcze większy tort i kroić i, i urządzić tego rodzaju wydarzenie.
No oczywiście, wie pani, na pewno warto, warto się chwalić sukcesem, a ten sukces jest oczywisty, sukces negocjacyjny Mateusza Morawieckiego, ale jest to sukces całej Unii Europejskiej, bo też, panie redaktor, my nie jesteśmy tutaj w roli jakiegoś niegrzecznego chłopca, czy, czy chłopca do bicia tym bardziej.
Aha.
Jesteśmy pełnoprawnym i dumnym członkiem Unii Europejskiej, tak samo jak państwa Grupy Wyszehradzkiej. To, że Mateusz Morawiecki, o czym mówił pan premier Viktor Orban, potrafił zbudować taką koalicję, taki walec, który negocjacyjny, który przy też zupełnie innym podejściu ze strony nowego szefa Rady Europejskiej, pana Michela, bo pamiętamy wszyscy, jak to wyglądało za czasów Tuska, który, który ludzi konfliktował, który upokarzał, który atakował. Wszyscy pamiętamy, jak w sposób nieodpowiedzialny Tusk przyczynił się między innymi do Brexitu i to, to trzeba też uczciwie sobie powiedzieć. Wszyscy wiemy, jak alergicznie na, na te jego takie, takie rezonerskie i aroganckie zachowania reagowała prasa brytyjska.
Mhm. Mhm. Panie pośle, ale jeżeli mówimy...
Jego następca jest jego przeciwieństwem i bardzo dobrze, czego najlepszym dowodem ten kompromis.
Jeżeli mówimy o Donaldzie Tusku, jeżeli mówimy o opozycji, jeżeli mówimy także o Rafale Trzaskowskim, kontrkandydacie zwycięzcy tych wyborów prezydenckich, czyli Andrzeja Dudy, no to on powiedział, że można było wynegocjować w Unii Europejskiej jeszcze więcej. Opozycja mówi o tym, że straciliśmy, co prawda trzy procent, ale jednak jakieś pieniądze. No i przez cały czas rzeczywiście w kampanii wyborczej pojawiał się ten argument polexitu, to znaczy ten argument mówiący o tym, że skoro no nawet pan twierdzi, że Donald Tusk był bliżej tych zachodnich państw, ich rządów, elit unijnych, no to czy opozycja nie zdołałaby wywalczyć jeszcze więcej pieniędzy? Rafał Trzaskowski zaoferował pomoc rządowi Prawa i Sprawiedliwości. Czy rzeczywiście liczyłby na taką pan pomoc? Rafał Trzaskowski z doświadczeniem w Europarlamencie, czy rzeczywiście chce pomóc?
Tak, te doświadczenia pana Rafała Trzaskowskiego w Europarlamencie skutkowały tym, że był jednym z autorów rezolucji potępiających Polskę. Moi koledzy z Europarlamentu, którzy w tym czasie tutaj pracowali, byli w Europarlamencie, na własne oczy widzieli Trzaskowskiego, w, który przyjeżdżał specjalnie z Warszawy, bo już nie pełnił funkcji europosła, tylko pełnił funkcje ministerialne w rządzie Donalda Tuska, ale przyjeżdżał tutaj wspierać polityków Platformy Obywatelskiej w rezolucjach potępiających następne rządy Prawa, Prawa i Sprawiedliwości. I, i to jest ten wkład. Wie pani, bardzo celnie Jarosław Kaczyński w swoim ostatnim wywiadzie dla P A P u podkreśla, że, że tak, Donald Tusk, Trzaskowski i cała ta, powiedzmy to, elita Platformy Obywatelskiej mocno zakorzeniona tutaj w tych salonach brukselskich była dla tego, jest dla tego establishmentu bardzo wygodna, ale nawet ci polityczni przyjaciele Donalda Tuska z Europejskiej Partii Ludowej muszą przyznać, że owoce rządów Mateusza Morawieckiego w zestawieniu z rządami Donalda Tuska no, biją tegoż drugiego o, o głowę. Mateusz Morawiecki jest dużo skuteczniejszym premierem. Dużo lepiej poradziła sobie polska gospodarka z tym światowym kryzysem, nie tylko europejskim, ale światowym, wywołanym pandemią koronawirusa, niż radził sobie Tusk w czasach poprzedniego kryzysu, kiedy, kiedy ten kryzys był znacznie słabszy, kiedy tąpnięcie tutaj...
Czy to jest w Europie doceniane, zauważane i czy ten walec negocjacyjny, o którym pan mówi, będzie musiał jeździć tak przez cały czas, przez następną kadencję prezydenta Andrzeja Dudy, przez pańską kadencję w Europarlamencie?
Ależ oczywiście. Wie pani, no ja nie mam żadnych złudzeń co do tego, bo, bo każde posiedzenie Parlamentu Europejskiego, to jutrzejsze e, na pewno też e, będzie, będzie próbą e, udowadniania, że nie jesteśmy wielbłądem. E, ja osobiście jako europoseł e, bardzo często zabierając głos, e, no jak gdyby staram się obnażać te, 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 te piramidalne bzdury, które padają z ust e, posłów lewicy e, i niestety inspirowane są inspirowane są na potrzeby doraźnej walki politycznej tutaj wewnątrz Polski przez polityków Platformy Obywatelskiej, Sojuszu Lewicy Demokratycznej czy, czy ludzi związanych z Robertem Biedroniem. No ale cóż, to wie pani, my się nie obrażamy na rzeczywistość. My twardo stąpamy po ziemi. Będziemy również tutaj w Parlamencie Europejskim twardo przedstawiać fakty, a fakty są takie, że polska gospodarka w przeciwieństwie do wielu innych znakomicie sobie poradziła w tej światowej pandemii, że Mateusz Morawiecki i rząd polski to rządy w pełni demokratycznej, szanujące prawo unijne, a te konkluzje tego szczytu no, są konkluzjami, które pozwalają wszystkim być zadowolonym i cieszy, bo w przeciwieństwie właśnie
Mhm. I tu stawiamy kropkę, średnik w zasadzie. Panie pośle, bo za chwilę dokończymy naszą rozmowę, za chwilę wracamy. Krótka chwila przerwy przed państwem, zaraz wracamy do rozmowy. Mówimy także o rządach Prawa i Sprawiedliwości w naszym kraju, w Polsce. To za chwilę.